W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość przedstawiam stanowisko do projektu ustawy o zmianie ustawy Kodeks karny, druk sto siedemdziesiąt sześć i druk czterysta siedemdziesiąt siedem. Procedowany projekt ustawy ma na celu radykalną liberalizację w zakresie aborcji. Podważa istniejący kompromis społeczny, odwraca zasady oceniania czynów aborcyjnych. Dotychczas przepisy dopuszczały aborcję jako wyjątek od ogólnego zakazu ustanowionego przez na mocy przepisów prawa karnego. W wyniku wprowadzenia zmian zasadą będzie możliwość dokonywania aborcji, aborcji ograniczana jedynie kilkoma wyjątkami wskazanymi w ustawie. Projekt ten jest sprzeczny z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej. Proszę Państwa, konstytucję się przestrzega, nie tylko się nią wymachuje. Trybunał Konstytucyjny już dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wyraźnie stwierdził, że niezgodne z konstytucją są przepisy dopuszczające przerywanie ciąży z przyczyn społecznych. Zaś wyrokiem z dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego tenże Trybunał uznał niedopuszczalność przerywania ciąży z powodów eugenicznych. Wobec powyższego dekryminalizacja aborcji i umożliwianie jej przeprowadzenia bez dostatecznego usprawiedliwienia koniecznością ochrony jej wartości, prawa do wolności konstytucyjnej naruszać będzie gwarancyjne gwarancje konstytucyjne dla życia ludzkiego. Radykalne ograniczenie odpowiedzialności karnej za przerywanie ciąży w kontekście przywołanych wcześniej przeze mnie orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego stanowić będzie faktyczną rezygnację państwa polskiego z ochrony życia dzieci w okresie, gdy od początku ciąży upłynęło mniej niż dwanaście tygodni, a także prawo karne ograniczenie wartości życia dzieci poczętych, gdyż projekt radykalnie zmniejsza odpowiedzialność karną za nielegalne dokonanie aborcji. Obowiązujące przepisy przewidują karę za nielegalne dokonanie aborcji jedynie w formie pozbawienia wolności. Natomiast projektodawcy przewidują również możliwość zastosowania kary niższej rangi, to jest kary ograniczenia wolności, czyli kary, którą zagrożone są, jest na przykład zniesławienie. Proponuje się rezygnację z karania pomocnictwa przy przerywaniu ciąży z naruszeniem przepisów ustawy i nakłania do nielegalnej aborcji. W swej istocie przedstawiony projekt jest kolejnym wypowiedzeniem wojny człowieczeństwu, proszę Państwa. Jego autorzy przekonują, że ludzkie życie nie jest wcale wartością nadrzędną, bo jakże inaczej zrozumieć bezkarność zabijania.
Ważne jest, abyśmy wszyscy, bez względu na zajmowane dzisiaj na tej sali sejmowej miejsca, od lewa do prawa, zdali sobie sprawę z ogromnej odpowiedzialności, jaka w tym momencie na nas ciąży. Każdy, kto godzi się na bezkarne zabijanie bezbronnych, jak chcą te, tego projektodawcy ustawy, otwiera szeroko nie furtkę, ale całą bramę, frontowe drzwi przed cywilizacją śmierci. Jakże przy tym obłudnie, wręcz fałszywie brzmi troska o ofiary przemocy, środowisko czy klimat. Pamiętajmy, choćby i milcząca zgoda na zamach, nawet na jedno tylko życie ludzkie, jest zgodą na zbrodnię. Dlatego mając tę prawdę na uwadze, niezależną wszak od wyznania czy światopoglądu, stajemy w obronie cywilizacji życia i wobec faktu, że proponowany projekt ustawy narusza zasady polskiego porządku prawnego oraz narusza podstawowe gwarancje konstytucyjne. Zatem Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość wnosi o odrzucenie w całości w drugim czytaniu poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy Kodeks karny, druk sto siedemdziesiąt sześć i czterysta siedemdziesiąt siedem. I przekładam pani.